Moja najlepsza przyjaciółka wrobiła mnie, więc w jedną noc spaliłam jej życie. Przyjaźniłyśmy się przez dwanaście lat. Myślałam, że to moja przyjaciółka do grobowej deski. Taka przyjaźń, którą się ma na całe życie. Nazwijmy ją Justyna. Była przy mnie, gdy rozstałam się z chłopakiem z liceum. Ja byłam przy niej, gdy rzuciła studia. Miałyśmy wspólną historię, ale w ostatnim roku zaczęłam zauważać rysy. Małe przytyki pod moim adresem. Opowiadanie historii tak, bym wyglądała źle w oczach innych ludzi. Zrzucałam to na jej paso poczucie humoru. Aż w grudniu zaprosiła mnie na coś, co nazwała kameralną domówką, w gronie wspólnych znajomych. Gdy dotarłam na miejsce, okazało się, że to wcale nie domówka, tylko pełnoprawne przyjęcie zaręczynowe mojego byłego, tego samego byłego, który mnie zdradził, tego samego, o którego zdradzie Justyna doskonale wiedziała. A zgadnij, kto uśmiechał się szeroko obok niego na połowie zdjęć? Justyna. Gdy wzięłam ją na bok, udawała, że to niewinny zbieg okoliczności. Nie wiedziałam, że będzie ci przykro, powiedziała, jakby to nie ona zaprosiła mnie, wiedząc doskonale, kto tam będzie. Wyszłam bez robienia scen, ale krew mnie zalewała. Tej nocy nie mogłam zasnąć. Telefon wciąż wibrował od grupowych wiadomości z ludźmi wrzucającymi fotki z imprezy. Na jednej z nich Justyna obejmowała narzeczoną mojego byłego. Obie śmiały się w niebogłosy. Podpis: moja ulubiona dziewczyna. Wtedy zdecydowałam, że to koniec. Przez lata Justyna powiedziała mi wszystko. Każde kłamstwo, jakie wcisnęła swoim chłopakom. Każdą zdradę. Zmyśloną wymówkę medyczną, by wymigać się od pracy. Fakt, że sypiała ze swoim szefem, żonatym, w zamian za awanse. Nigdy tego przeciwko niej nie użyłam. Aż do tamtej chwili. Następnego ranka zaczęłam od żony jej szefa. Znalazłam ją na Facebooku. Wysłałam zrzuty ekranów z wiadomościami Justyny. Nie odpisała, ale widziałam, że w ciągu godziny ustawiła konto jako prywatne. Potem wysłałam te same zrzuty do działu H R w pracy Justyny, anonimowo, z jednorazowego maila. Wspomniałam też o tym, ile razy chwaliła się pomijaniem kontroli bezpieczeństwa, by skończyć szybciej. Następnie napisałam do jej obecnego chłopaka, który, nawiasem mówiąc, planował się oświadczyć. Wysłałam mu dowody, że zdradzała go z jego własnym kuzynem. On też nie odpisał, ale zauważyłam, że tego samego popołudnia Justyna zablokowała mnie wszędzie. To wciąż było za mało. Wiedziałam, że jest w swojej influencerskiej fazie na Instagramie, więc poinformowałam jednego z jej sponsorów, że używa fałszywych botów, by sztucznie zawyżać liczbę obserwujących. Dwa dni później wrzuciła relację, płacząc o utracie ogromnego kontraktu przez hejterów. Pod koniec tygodnia nie miała chłopaka, pracy ani dwóch sponsorów. Ludzie z naszej paczki zaczęli się od niej dystansować, bo teraz jest zbyt dużo dramy. Nigdy mnie nie skonfrontowała, nigdy wprost nie oskarżyła. Myślę, że wie, że to byłam ja, ale wie też, że gdyby spróbowała się odgryźć, mam jeszcze więcej. Myślałam, że będzie mi przykro. Nie było. Patrzenie, jak jej perfekcyjny wizerunek się sypie, było satysfakcjonujące. Upokorzyła mnie dla zabawy przed pełną salą ludzi. Ja po prostu sprawiłam, że to upokorzenie zostało na stałe. Nasi wspólni znajomi myślą, że się od siebie oddaliłyśmy. Nie wiedzą, że to ja podpaliłam lont. Nie widziałam jej od miesięcy. Czasem zaglądam na jej social media, żeby zobaczyć, jak bardzo jej życie się skurczyło. W zeszłym tygodniu napisała o zaczynaniu od nowa i poznawaniu prawdziwych przyjaciół. Zaśmiałam się.